W tym roku czeka nas dużo ciekawych szkoleń i warsztatów. Chcemy jeszcze bardziej skupić się na pracy z młodzieżą i na tym, aby to młodzież była głównym twórcą, współtwórcą działań kulturalnych. Hasło tegorocznej BM-ki to Wytwórzcie kulturę. Chcieliśmy jeszcze bardziej zaakcentować to, że to młodzież ma być tym pełnoprawnym uczestnikiem na różnych etapach działań kulturalnych. BMK to także konkurs na partnerstwa lokalne. W ubiegłym roku spotkało się to z dużym zainteresowaniem. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. Natomiast chcielibyśmy, aby to młodzież brała czynny udział w procesie tworzenia tych projektów i ich realizacji. Przygotowaliśmy bogatą ofertę warsztatową zarówno dla osób, które z młodzieżą pracują i współpracują, ale też i dla młodzieży, między innymi warsztaty fotograficzne, warsztaty filmowe, warsztaty z animacji poklatkowej, czy też wokalne. Jeżeli chodzi o warsztaty, to dobór tematyki był powiązany z ubiegłoroczną ewaluacją, którą przeprowadziliśmy po projekcie i staraliśmy się sprostać oczekiwaniom młodzieży i wsłuchać się w to, czego młodzież potrzebuje. Pierwsze warsztaty odbędą się już 22 i 23 marca. Będą to warsztaty z makramy, 22 warsztaty dla dorosłych, natomiast 23 marca w sobotę warsztaty dla młodzieży. Wszystkie warsztaty oczywiście są bezpłatne, natomiast obowiązuje wcześniejsza rejestracja na naszej stronie internetowej. Staraliśmy się, aby te warsztaty dla młodzieży odbywały się w weekendy, głównie w soboty, tak aby jak najwięcej osób mogło z tych warsztatów skorzystać.
Tegoroczny projekt Bardzo Młoda Kultura dotyczy młodzieży. Tak jak w pierwszym roku jest to trzyletnia edycja, w tym roku głównie skupiamy się również na młodzieży. Natomiast co jest ważne, warsztaty, spotkania, które będą organizowane przez naszych pracowników, przez koordynatorów, są głównie dedykowane młodzieży, dorosłym i zrobiliśmy taki warsztat, na tyle go uatrakcyjniliśmy, aby każdy z tych osób, z tych odbiorców znalazł coś dla siebie.